Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Anastazja już w aucie, już wszystko szykuje, bo zaraz wyjeżdżamy. Jedziemy na ostatnie zakupy, zakupy przed wyjazdem nad morze. Dzieci wyjeżdżają trzy dni wcześniej, my do nich dojedziemy troszeczkę później, zjeżdżają ze znajomymi. Jeszcze Wam nie powiedziałam, gdzie jedziemy, dowiecie się tego z kolejnych odcinków. Dojechaliśmy do centrum. <laughs> Jaki naturalny uśmiech. Anastazja już dojechała. Pierwsze co, to muszę wypić dobrą kawę, bo jak nie, to za chwilę zasnę. Anastazja dzisiaj testuje e, nowy zegarek, bo e, jadą, tak jak Wam już mówiłam, trzy dni wcześniej na wakacje i będą tam uprawiali sport, e, no, tenis i...
A io faccio S U P.
A, tenis i S U P. I przydaje się taki wodoodporny zegarek, który liczy jej czas, odległość i wszystko inne, dlatego testujemy dzisiaj zegarek.
Mami.
Zobaczcie, ile tu jest przysmaków. To moja kawa. Wcześniej kawa kosztowała euro, a teraz kosztuje już euro trzydzieści. Ceny. Wypiłam kawę, była pyszna i od razu tak człowiek czuje we krwi, jak e, dostaje energii. Zegarek Anastazji rozpakowałyśmy dzisiaj rano. E, Jest to zegarek parsonver. Będziecie mieli w opisie też kod zniżkowy, jakbyście chcieli skorzystać, bo się opłaca, bo naprawdę teraz jak go tak e, sprawdzamy cały dzień, to naprawdę jest mega wygodny. Anastazja na początku mówiła, że jest tarcza zbyt duża na jej taką bardzo chudziutką rękę, ale teraz widzę, że jej się podoba i cieszę się, że sobie na wakacje weźmie. Zegarek przychodzi zapakowany w taki sposób. Otwieramy. Wewnątrz mamy oczywiście instrukcję obsługi. Mamy kabelek do ładowania, więc włączamy, odklejamy wszelkie zabezpieczenia i włączamy nasz zegarek. Wybieramy sobie od razu język, rilegatura del codice scansione. Musimy sobie pobrać tutaj aplikację na nasz telefon. Tusia! Musimy sobie od razu ściągnąć aplikację do telefonu, na której będziemy mogli sobie wszystko ustawić.
Podłączył się. Jest bardzo proste, szybciutkie i mamy włączony zegarek. Mamy różne y, tarcze, możemy sobie wybrać tą, która podoba nam się bardziej, o bardzo, no bardzo podobne do, te, do tych, które ja mam. Wybierz sobie jeden, który Ci się podoba. I zobaczymy, jak się przemieni. O, czekaj, odbierz. Odbierz tutaj, zobaczymy, czy będzie słychać. Si?
Ciao Papo! No, abbiamo sincronizzato l'orologio e adesso stiamo provando e ti sto sentendo dall'orologio. Perfetto. <laughs> Eh no, mi spiace, ora è mio.
<laughs>
Allora, è ancora troppo grande, però in realtà, cioè, è figo, è figo perché già Luisa per il mare mi ha detto che degli orologi così ci servivano, infatti voleva prestarmi il suo, in modo tale che se siamo al mare magari il telefono è dentro il borsone e tu rispondi dall'orologio.
Ej, Fiko.
E adesso questo qua ce l'ho, così almeno al mare posso sempre rispondere.
Ma bardzo podobne opcje jak mój zegarek, który wiecie, że już mam od moich urodzin, który dostałam. I może to być fajna opcja dla tych z Was, którzy nie chcą wydawać tak dużo na zegarek, na smartwatcha. Ten kosztuje o wiele mniej, plus moja zniżka, to już w ogóle możecie znaleźć go o wiele, wiele taniej. Idziemy kupić strój kąpielowy dla taty. Są duże promocje. Zobaczymy, czy jest. On chciał zielony.
Lo voleva verde.
Zielony M K. Ten nie jest zły, nie?
Bello.
Fajny. Jest pięćdziesiąt procent od ceny, także naprawdę się opłaca. Normalnie kosztuje trzydzieści. On lubi takie żywe kolory. Ma takie już taką limonkę, a teraz możemy mu wziąć właśnie taki. Nie taki, taki.
Mm.
Gabriele sobie wziął już klapki i ręcznik w tych kolorach, jakie lubi najbardziej. Teraz wybieramy majtki.
Sono nell'opera d'arte.
Jesteśmy w Oysho. Zobaczcie, jaka fajna spódnica. Bardzo fajnie wykonana. Ile kosztuje?
We don't know. Eh, we...
I nawet nie jest na pewno w promocji. czterdzieści sześć euro. No to dlatego jest taka fajna. A ta, zobacz ta jaka fajna. Pokaż. Zobaczcie, jaka ładna sukienka. Piękna będzie na strój kąpielowy. No, kolory też bardzo ładne. Fajne te przeszycia. No szkoda, że nie są jeszcze przecenione, bo byłyby fajne. O, pięćdziesiąt euro na wakacje bym sobie kupiła taką sukienkę. A za ten czas moje dzieci.
<laughs> Musimy wejść do Zary. Wchodź, chodź! <laughs> Dasz radę, daj, biegnij! <laughs>
Lo voglio fare anch'io.
Chcemy wejść do Zary, żeby zobaczyć, co, co jest. Bo teraz jak są takie duże promocje, to wiele rzeczy się bardzo opłaca kupować. A ja bym potrzebowała jakieś bluzeczki takie letnie, niezbyt mocno wydekoltowane. Już widzę, że tu raczej nowa kolekcja jest. Fajny komplecik. A, tam są takie ostatnie rzeczy w promocji, ale już naprawdę niewiele, wszystko przebrane będzie. Ale czasem można znaleźć e, bardzo mocno przecenione jakieś perełki. Zobaczcie, jaka marynarka lniana. Fajna, bardzo taka męska, ale jest duży rozmiar X L. X S. Tylko że ona już nie jest lniana. Taka męska.
Mm?
Nie ma nic. Idziemy.
Eh, si, si allarga un botto.
No ma X, X. No, stai male così allargata.
No, ma non è che si allarga un po' così di me, non sono mica così.
No, X X S. X S.
Sembrano molto uguali, però vediamo anche bene.
Anastazja jest też cała biała. O, nie. Ładniejsza.
No, no, non la perché.
Come no, è uguale. No, prova X S. Dzisiaj nagrywa Gabriele, zobaczymy, czy się ruszają ręce. Ta sukienka! Te kolory!
Trasparente.
Bello per il mare. Per il mare è bellissimo questo colore, non quell'altro triste.
Sì, certo. Quello, no, quello lì è bello, però Gabri magari se non mi filmi proprio così.
No.
Che mi mostrasse.
Pokaż Anastazję, naszą modeleczkę dzisiaj. Tylko nad morze takie stroje może ubierać Anastazja. Tylko i wyłącznie nad morze.
Se no non me li fai. Vabbè. Anche l'altro.
Która podoba wam się najbardziej?
L'altro?
Hmm, tamta.
A me piace, questo qua mi piace più come mi sta però.
L'altro di sta meglio. To jakaś taka, kurde, to, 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 to nie wiem co. Gabriele chce nagrywać dzisiaj.
Quello verde è più da mare però.
Te quello verde, tanto non potrai mettere da nessun'altra parte solo al mare.
Questo vediamo. No, beh, mare, cioè posso taglio quello.
Madonna. Gabriele ciągle nagrywa. Anastazja szuka bluzek. Taka średnia. Nasz nowy kameraman. <laughs> Skończyliśmy zakupy w centrum handlowym i teraz jesteśmy w outlecie, bo niestety nie znaleźliśmy stroju kąpielowego, który chciał tata. Stwierdził Francesco, że kolor nie był zbyt żywy, chciałby jeszcze bardziej, taki wiecie. I tutaj jest w outlecie sklep Sandek. Sandek robi bardzo dobre stroje kąpielowe męskie, bo jeśli chodzi o damskie, ja mam damski biały strój z, z tej firmy i powiem wam, że nie jestem jakaś, jakoś w szczególności zadowolona. Chciałam też zobaczyć ceny, no nie, już przeszliśmy, Ja, jakie są ceny bagaży, bo niestety nasza torba nas powoli opuszcza, ale jeszcze może w tym roku uda nam się wyjechać używając tamtej torby. Chwilowa przerwa w zakupach. Gabriela sobie wziął Happy Meal, a Anastazja, pokaż twojego loda.
Uguale alla foto, devo dire, identico.
<laughs> Tak samo jak na zdjęciach, nie? <laughs>
Guardate, andiamo qua. Guarda la foto e guarda questo.
Na zdjęciu jest taki, nie wiem, czy tam widzicie, on jest taki mega wypasiony, a tutaj wewnątrz... Mm.
Identico.
Mogę ci ukraść frytkę? Pyszne frytki. Weszłam do Sandro Ferrone i przymierzyłam taką sukienkę yy, różową. Co prawda bieliznę teraz mam nieodpowiednią. Zjadłam obiadek, więc to widać. Anastazja mówi, że na mnie nie leży zbyt dobrze. No i chyba ma rację. Yy, podoba mi się ten dekolt tutaj, ale ogólnie nie ma szału. Myślałam, że będzie lepiej. Kolor jest mega. Co myślicie? Nie, nie bierzemy. Przymierzyłam yy, taką sukienkę. Anastazja, co myślisz?
Mi piace.
<laughs> Co to było? Anastazja, co myślisz?
Mi piace.
Mm, podoba ci się? To takie coś na strój kąpielowy ala. Bardzo fajnie leży według mnie i będzie mega, mega wygodne na plażę, nie?
Mhm.
Na strój, ale nie tylko. Strasznie szeroki jest. To jest S M, ale ogromny.
A me piace invece che sia un po' più grande.
A, tobie się podoba właśnie to, bo tutaj też jest bardzo, bardzo duży.
A me piace. No, mi piace che sia così perché è molto più sciallo, cioè, capito? Chill.
No, co, bierzemy?
A me piace.
Niestety sukienka, mimo że ma piękny kolor, Anastazja powiedziała, że nie.
Mm, evidenzia un po' i punti brutti.
Nie, nie. <laughs> Powiedziała, że mi podkreśla brzuszek. Przecież ja nie mam brzuszka. Każdy sobie coś kupił. Mamy zakupy, w aucie już pozostałe. A ja kupiłam sobie na koniec fajną bluzkę w Sandro Ferrone. Niestety ta sukienka biała była cudowna, ale okazało się przy kasie, że to był rozmiar X L, dlatego ona była taka ogromna i luźna i niestety jej nie kupiłam. Szkoda, bo była naprawdę super. Wracamy do domu i ktoś tutaj od razu nam padł.
Gabriele śpi. Zakupy zrobione. Teraz to wszystko musimy rozłożyć. I zgadnijcie, Anastazja już tu wcisła swoje e, stare buty, żeby ubrać te nowe. Pokaż jeszcze zegarek. E, dodamy tu kilka słów dla osób, które chcą taki zegarek i nie chcą wydawać dużo. Pokażmy jakieś opcje. Co tu robisz?
Ah, qui abbiamo i messaggi.
A tutaj masz wiadomości, więc możesz je... A możesz odpowiedzieć?
No.
Nie. Czekaj, jak klikamy. Gdzie to są? A, możesz tylko przeczytać. Ok.
Sopra abbiamo impostazioni, luminosità, risparmio energetico, chiamate,
Ok. A, ilość kroków, dobra, odległość. A tutaj mamy bicie serca.
battito.
Ok. Tutaj możesz wybrać sobie, tak mniej więcej jak w moim, wybrać sobie opcję i sport, jaki chcesz wy wy wykonać. Tutaj nic nie zarejestrowałaś, tutaj jest pogoda. No fajne.
La sveglia.
A tutaj pobudkę możesz sobie jakąś dodać. A tutaj mamy tą aplikację, która mm, to samo jest. Możemy to wszystko wyszczególnić. Możemy sobie tutaj wybrać przeróżne e, tarcze. Wydaje się bardzo interesujące. Podoba Ci się, Tusia?
Mhm.
Według mnie bardzo fajna opcja dla osób, które chcą taki zegarek, ale no nie chcą wydawać dużo. Wydaje mi się fajna też grafika. Macie wszystko na dole pod spodem napisane. Także jeśli chcecie, to skorzystajcie z kodu zniżkowego. Prawda, Koko? Prawda, Tusia? Powiedz, chcesz taki zegarek? Tak. E, powiem tylko, że tutaj, e, że są dwie opcje. Na stronie internetowej jest czarny, różowy. Są też różne modele, więc sobie tam możecie to sprawdzić. Jest zrobiony z silikonu, więc też jest ok. To jest akurat taki typowo damski kolorek, ale powtarzam, na stronie są różne inne modele, są różne rodzaje, różne kolory, możecie skorzystać. Idziemy szykować e, kolację, bo mamy dzisiaj gości. A zobaczcie, co mi ostatnio mąż przyniósł. Słoneczniki.
Wow, che romantico!
Pięknie. Przestaniesz się śmiać z taty? <laughs> A, a my szykujemy, będziemy robić, nie wiem jeszcze co będę robić. Powiem szczerze, że przyznam szczerze, że chyba zrobię frittatę, czyli podsmażę kilka ziemniaków z jajkiem później. Taką pizzę szybko pokrojoną na aperitivo, bo to będzie taka apericena. Mamy tutaj też mięsko, takie spiedini, szaszłyki i tyle. Nie będziemy, nie będziemy nic wielce robić, bo oni też nie jedzą dużo. Bardziej chodzi o przystawkę. A dzisiaj jest taki piękny dzień. Podsmażyłam na patelni warzywa, cukinię, karczochy, bakłażana, pomidory. Zalewamy to odrobiną jajka. I teraz to wszystko włożymy do piekarnika i będzie mega. Bardzo lubię. Torta salata. Możemy ją zrobić z tym, z czym chcemy. I wszystkie kroki są dozwolone, więc u mnie to też często jest na kolację, kiedy robię taką kolację, wiecie, z resztek. Dzisiaj taka warzywna wersja. Tak naprawdę będzie po prostu grillowane mięso.
I do piekarnika.
La telecamera e impostazioni, poi da qua puoi mettere leggere i messaggi e qui invece puoi controllare, diciamo, le, le cose da cui puoi controllare le altre.
Anastazja tłumaczy, jakie ma opcje w zegarku. Patrzcie na psa. <laughs> Anastazja się przebrała tylko piąty raz dzisiaj.
Può essere perché ho notato che quella, quella azzurra era tutta sporca, se vuoi te la faccio vedere.
No, na pewno. Bo to jest nowa bluzka, dlatego ją postanowiła dzisiaj ubrać, tak jak zawsze. Nowe kapcie.
No, non la capture perché dovevo.
Przygotowałam też bakłażana z serem scamorza i pomidorkiem. Troszkę soli na górę. Wkładamy do piekarnika na dziesięć minut. Uwierzcie mi, mua, pycha. Tutaj natomiast podsmażane ziemniaki. Na górę dałam spek i teraz zalejemy to jajkiem, jajkiem i będzie frittata. Goście już przyszli, wszystko prawie gotowe. Ja się z Wami w takim razie żegnam i widzimy się w następnym filmie, bo nie chcę, żeby goście widzieli, jak nagrywam.
Allora, siccome lui a casa mia dà quelle patatine di nascosto al buon, alla buon Lilli, certo.
Lui? Francesco? Davvero? Allora hai fatto bene.